Witamy w internetowej telewizji Nowej Ery. Przedstawimy Państwu skrót wiadomości. Google ma już czternaście lat, a wszystko zaczęło się w garażu. Dziś firma generuje zyski na poziomie trzech miliardów dolarów rocznie i nieustannie się zmienia, a wraz z nią i przez nią cały świat. Larry Page i Sergey Brin poznali się na Uniwersytecie Stanforda w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Rok później rozpoczęli wspólne prace nad studenckim projektem informatycznym. Chodziło o nowatorską wyszukiwarkę BackRub. Projekt bardzo szybko się rozrósł, więc założyciele wynajęli słynny dziś garaż w kalifornijskiej miejscowości Menlo Park. Tam podjęli decyzję o zmianie nazwy na Google, która pochodzi od nazwy liczby mającej postać jedynki i stu zer. Kluczem do sukcesu Google była prostota i innowacyjność. Okno wyszukiwarki było białe, nie zalewało użytkownika reklamami. Elastyczna bateria zmieni świat urządzeń mobilnych. Koniec barier dla projektantów urządzeń mobilnych. Tę baterię będzie można wiązać w węzełki, wpleść w materiał albo nosić jako bransoletkę. L G przedstawia zupełnie nowy pomysł na baterię litowo-jonową. Może być ona umieszczona wszędzie lub przyjąć dowolny kształt. Gdy Koreańczycy wprowadzą ją do masowej produkcji, nikogo nie będzie ograniczało dobrze znane prostokątne pudełko. Bioniczne oko sprawiło, że niewidoma widzi. Sztuczne oko wszczepione przez chirurga częściowo przywróciło wzrok osobie niewidomej. Naukowcy z Australii wszczepili implant kobiecie, która nigdy nic nie widziała. Dzięki urządzeniu była w stanie dostrzec zarysy przedmiotów. Czym nas zaskoczą giganci elektroniki? Pod koniec lata producenci sprzętu elektronicznego zaprezentują nowe modele telefonów komórkowych i nowoczesne tablety. W zeszłym tygodniu Samsung zaprezentował aż dwa nowe urządzenia, w tym nowoczesny smartfon. Nokia, która stara się odzyskać pozycję lidera na rynku smartfonów, własny model pokaże w czwartek. Amerykański Apple również przygotowuje nowy telefon, a na jesień nowy tablet, czyli płaski komputer z ekranem dotykowym. W tle nie pozostają Microsoft, Motorola czy Amazon. Według szacunków w U S A i w Europie Zachodniej mniej więcej połowa użytkowników ma nowoczesny telefon typu smartfon. NASA odkryło prawdopodobne skupiska milionów supermasywnych czarnych dziur. Teleskop WISE, który w NASA zaczął działać na początku dwa tysiące jedenastego roku, jest w stanie dostrzec najjaśniejsze obiekty w przestrzeni kosmicznej. Przyrząd ma pomóc naukowcom zrozumieć, w jaki sposób powstają czarne dziury i formują się całe galaktyki. WISE zidentyfikował całą menażerię ukrytych wcześniej obiektów. Naukowcy spostrzegli też między innymi asteroidę tańczącą na ziemskiej orbicie, najchłodniejsze obiekty typu gwiazdowego, niektóre brązowe karły, a teraz te supermasywne czarne dziury i galaktyki, do tej pory niewidoczne za gwiezdnym pyłem.
Ma sto milionów lat i żyje. Na dnie Arktycznego Oceanu znaleziono bakterie, których cykl życiowy może trwać nawet sto milionów lat. Teleskop Keplera odnalazł rodzinną planetę Skywalkera. Pamiętają Państwo rodzinną planetę Skywalkerów z dwoma słońcami na niebie? Układ planetarny, w którym planety krążą wokół gwiazdy podwójnej, naprawdę istnieje. Należący do NASA kosmiczny teleskop Keplera znalazł dwie małe planety krążące wokół pary gwiazd o niskiej masie. System nazwano Kepler czterdzieści siedem. Znajduje się pięć tysięcy lat świetlnych od nas w konstelacji Łabędzia. Tamtejsze gwiazdy krążą wokół wspólnego ośrodka masy, wykonując pełne okrążenie w siedem i pół dnia. Jedna z nich jest podobna do Słońca, druga natomiast trzy razy mniejsza i aż sto siedemdziesiąt pięć razy słabsza. Antybiotyk na talerzu. Czy mięso jest bezpieczne? Nie ma nic złego w stosowaniu antybiotyków u naprawdę chorych zwierząt. Te jednak stanowią mniejszość. Hodowcy coraz częściej aplikują leki całym stadom. Najczęściej twierdzą, że jest to tak zwana metafilaktyka, chronienie zdrowych zwierząt przed chorobą, na którą zapadł jeden z osobników. Tajemnicą Poliszynela jest jednak, że antybiotyki nie tylko zapobiegają infekcjom, ale także zwiększają masę mięśniową. A to przekłada się na czysty zysk, ale czysty tylko dla farmerów. Z badań prowadzonych w Niemczech wynika, że antybiotyki stosowane są powszechnie w większości hodowli. Efekt? W połowie próbek mięsa drobiowego poddanego badaniom wykryto antybiotykoodporne szczepy mikrobów, gronkowce M R S A oraz enterobakterie E S B L. Mogą one wywołać osłabienie układu odpornościowego i zwiększyć ryzyko sepsy czy zapalenia płuc, zwłaszcza u dzieci, osób starszych, chorych i kobiet w ciąży. Wielka szansa dla sparaliżowanych. Naukowcy ze Szwajcarskiego Federalnego Instytutu Technologii pomogli szczurom z uszkodzonym rdzeniem kręgowym odzyskać władzę w tylnych łapach dzięki innowacyjnej terapii. Nowa technika polega na połączeniu robota treningowego ze stymulacją chemiczną i elektryczną układu nerwowego. Jak twierdzą naukowcy, terapia nie ma naprawić miejsca uszkodzenia, ale przebudować całą ścieżkę, którą płynie impuls nerwowy, od mózgu aż po kończynę. Europejsko-amerykański zespół astronomów znalazł dowody na to, że otoczenie jednej z gwiazd jest pełne molekuł cukru. Ta gwiazda jest jak Słońce, ale jest otoczona cukrem. Aldehydy glikolowe były znajdowane w kosmosie już wcześniej. Na ogół znajdowano je w przestrzeni międzygwiezdnej. Było zatem jasne, że podstawowe składniki życia znajdują się w kosmosie. Teraz po raz pierwszy dostrzeżono je w okolicy gwiazdy. Szacunki wskazują, że cukier otacza swoje Słońce w odległości odpowiadającej naszemu Uranowi. To zatem mocny dowód na to, że prebiologiczne składniki pojawiały się już na etapie kształtowania planet.
Volvo V czterdzieści to jeden z najciekawszych nowych samochodów kompaktowych. V czterdzieści zostało wyposażone w szereg systemów podnoszących bezpieczeństwo, od dynamicznej kontroli trakcji, stabilności D S T C i systemu utrzymania pasa ruchu, działającego przy prędkościach od sześćdziesięciu pięciu do dwustu kilometrów na godzinę, przez monitorowanie znaków drogowych, systemu unikania kolizji z pieszymi, Pedestrian Detection oraz chroniące przed najechaniem w korku na inne auto, City Safety, aż po poduszkę powietrzną dla pieszych. To pierwsze takie rozwiązanie na świecie. W razie zderzenia najpierw następuje zwolnienie blokady maski. Ułamek sekundy później wybucha umieszczona pod maską poduszka, która osłania część auta i dolną część szyby, żeby zminimalizować obrażenia. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.